Hej! Ostatnio w sklepie Play, w sklepie Play znalazłem aplikację yy, My Age is, yy, nie, yy, aplikacja o nazwie dziewięć months, dziewięć miesięcy.
Chyba że nie chcesz słuchać.
I z ciekawości po niej pomyślałem, że sobie zajrzę, o co w tym chodzi. Oczywiście chodzi o ciążę, ale konkretnie, taka się niby gra, aplikacja. A, czy mam klikać na jąderko? No dziwne, dziwne, dziwne. O, i mamy... Aha, czyli tworzy ciążę. Gra w, w ciąży, ciekawa sprawa. <laughs> Jeśli ktoś interesuje się biologią, to na pewno jest to coś pomocnego. Aha, czyli u góry mi nabija, te niebieskie kółeczka są punkciory. Dwie na sekundę. I rozwijam ciążę, którą stworzyłem. Czyli szybkość, max nutrition. Czyli to jest... Już nie mogę. Plus dwadzieścia celu. A, czyli to sobie też nabijam ten niebieski dodatkowo.
Teraz
Na pewno przyda się tutaj język angielski, jak ktoś zna dobrze to. Bo ja tak słabo, średnio raczej. Szybkość.
chciał dopaść przez nią to
Widzimy, jak ciąża się rozwija. No trzy tygodnie, dwa dni, osiem, osiem godzin, tak? U góry jest pokazane. Też kryształy jakieś, jakieś ustawienia są. Narzędzia, można zmieniać dźwięki lub muzykę. Ja sobie bez muzyki włączę, może wibracje są. I różne ikonki. A, czyli tutaj prowadzi do gry. Języki, ale tylko po-, polskiego nie ma. Udostępnianie. A kolor sobie mogę zmienić z tego całego. No sobie zmienię niebieski. To jakieś zabezpieczenie.
Runaways.
Akceptacja. I to pewnie kontakt. No dobra.
Na początku to były tylko hasło mamy i wreszcie się udało. Uznałem, że mogę wykorzystać te informacje, a
Twórzmy ciążę.
Postanowiłem na tym zarobić.
No, prędkość na pewno tego, produkcji tego wszystkiego.
Nie chodziło o pieniądze. Chciałem ją przechytrzyć.
I tutaj maksymalna zebrana nutricja.
Mnie nie da się przechytrzyć.
Nutrition, nie, co to znaczy.
Wiesz o tym. Uruchomiłaś alarm, a ona przysłała mnie.
Nawet ilość...
Teraz pytasz mnie?
O, coś się zmieniło. Cztery tygodnie później, tak? Jeśli dobrze mówię.
Teraz już nie ma odwrotu. To ta inna osoba.
Pierwsze efekty już widać, coś się tworzy. Nowe opcje są.
Nie znasz jej.
Store to jest sklep, mogę sobie diamenty, aha.
Nie wiesz, co jej zrobi.
Baby. O, to strasznie wygląda.
Wolała umrzeć, niż przyznać prawdę.
I rodzinka. Pierwsze tu zdjęcia będą się pojawiały z tej rodzinki, okej.
Była zła i wystraszona. Robiłem, co mogłem, żeby ją uspokoić, ale widocznie to nie wystarczy. Powinienem był pójść z nią, być przy niej, kiedy spotkała się z matką. Nie była zła, ale od początku wiedziała.
A tu mogę coś odblokować.
Też tak myślę.
To wygląda jakby kolor skóry, a
Nie zdradziła się.
kolor włosów, oczy i kolor skóry, tak? Jest, wykupiłem ciemniejszy kolor skóry. Mogę projektować dziecko.
Obiecałem, że dopowiem policji.
Dosłownie.
Po co miałem to wyciągać po jej śmierci? Bo ja wciąż żyję i zasługuję na prawdę.
Możliwość wykupienia.
Ty też popełniałaś błędy. Nie zwalaj tego na mnie. Przyznaję się do Rozegrać na oczach, ale Amy była moją przyjaciółką i moją siostrą.
Mam dwieście opcji, których do dostępu na razie nie mam. Czyli mam care i heart. Serce chyba to jest.
Powinienem był ci powiedzieć, ale nie potrafiłem. Zmieniłaś się. Te ubrania, makijaż. Zamknęłaś się w sobie, a kiedy próbowałem, zatracił się okoliczności samobójstwa mojej siostry, a teraz mówisz na to moją szminkę?
O, już nabiera kolorów. Widać serduszko.
Bałem się, że nigdy mi nie wybaczysz. Stracić dziecko
O, w prawym górnym rogu coś się pojawiło.
to tak jak pochować kolejną osobę.
Format za pięć. Ach, przeklęte reklamy.
Na przykład tego Simona. Jej laptop wyczyszczono, ale nigdy nie znaleźliśmy telefonu. Nie żeby rodzice chcieli go szukać.
Mogę kupować tu organy, aby się wyprodukowały.
Zniknęły też inne rzeczy, na przykład plecak. Może planowała ucieczkę? To bardziej prawdopodobne niż samobójstwo. Przeszukam jej pokój. Pójdę z tobą.
O nie.
Pobierz nasze oprogramowanie.
Tu ściągnęłaś. Gdyby wezwała Policję lub pogotowie wyszło. Znamy się od dawna.
Dobra.
Tworzymy coś więcej niż organizację charytatywną.
Fotoalbum, kolejne fotko. No like month.
Jesteśmy jak rodzina.
Yes. No.
Jak Wataha.
Później pojawia się ikona mamy w górnym rogu.
Zabierz to na górę. Trzeba oczyścić mu ranę.
Jest fotka pierwsza.
Dobry pomysł.
I statystyki.
Bez nerwów, chłopcze. Zajmiemy się tym.
Mam wpisać sobie imię matki, tak? No nie wiem, wpiszemy Jaczka.
Co on tu robi? To jest jego ojciec. Raczej był. Stracił dużo krwi. To są Dale i Stacy? Najpierw zapiszę cię do miejscowej szkoły, żebyś nie narobiła sobie zaległości. Może nie jest prestiżowa, ale to dobra szkoła.
Mamy pierwszy miesiąc za mną.
A prezentera z kanału piątego? Uwielbiam go. Chodził tam. Teraz to człowiek sukcesu. Prezentowanie pogody to żaden sukces. Dom nie jest tak duży jak twój, ale zapewniam, że będzie ci wygodnie. Bardzo tu miło i przytulnie. Spójrz, ile różnych
O, mogę kupić sobie
krzyży.
serce.
Kto by pomyślał?
Formowanie serca.
Na pewno to przejaśni. Wiem, że teraz trudno ci to pojąć, ale z czasem zrozumiesz, że mieliśmy dobre zamiary. Może. Ale zanim to nastąpi, goń się, Stacy, Molly.
Mogę prędkość chyba zwiększać.
Pamiętaj, że naprawdę cię kochałem.
A to co? A, mogę przybliżyć sobie
A teraz wybacz.
i zobaczyć, jak to funkcjonuje. Dobra.
Gorzej być nie może. Uwierz mi, że tak.
Razy trzy. O, kontynuuję.
Mogę czekać. Zsunę.
O nie, znowu reklamy.
Dzięki.
Kolejne poziomy.
Co jeśli on umrze? A co jeśli przeżyje? Nie był sobą. Tym razem to wyglądało inaczej. Jakby rak przejął nad nim kontrolę. Albo to sprawka leku Johnny. Może dlatego mu się pogorszyło. Nawet jeśli to wina choroby, czy to coś zmienia? Wszystko.
O, pojawiło się coś.
To by znaczyło, że tata nie chciał mnie zabić.
You still love
Wciąż Go kochasz. Dobra.
Kolejne diamenciki.
Ma słaby puls, zimną skórę, jest w szoku, ale wciąż żyje. Mamy jakąś godzinę, zanim nastąpi zgon. To tętnica pachowa.
O. Teraz samo się na, na bierze, ładuje.
Ma się zahamować.
I muszę naciskać.
Czekam, że brakuje anestetyku i krwi do transfuzji. O rękawiczkach i szwach nie wspomnę. Jak na wojnie. Odwiążmy tętnicę.
Mamy sobie family.
Może stracić rękę.
To nic jeszcze nie mamy.
Tę dentystyczną igłę i butelkę spirytusu. Oto wynalazek niezbędny światu. Nowe narzędzie zagłady. Gdzie LasotniK? Jest zbyt blisko z Johnem. On i tak ma nas za nieudaczników. Potem zdania nie zmieni. Świetnie sobie radzisz. Już prawie. Trochę więcej. Udało się. Dzięki.
No trochę to potrwa z tego co widzę. Nawet przyspieszając razy cztery. Mam dopiero jeden miesiąc. Ciekawe, czy gra toczy się tylko do końca ciąży, czy potem coś się jeszcze dalej dzieje. Ogólnie irytujące reklamy przeszkadzają, ale
Nie mam pojęcia, co się dzieje, ale sama na
ciekawostka, jeśli chodzi o biologię, jeśli ktoś takie rzeczy lubi.
Hej, tu Gert. Zamiast zostawiać wiadomość, podpisz petycję, by zwiększyć pensję pracowników, którzy stworzyli to urządzenie. Chase? Chase? Wszystko gra? Wręcz przeciwnie. Co się stało? Chodzi o mojego ojca. Jest ranny. Obaj jesteśmy, ale on poważniej. Wszystko się pochrzaniło.
No nie mogę. To się znowu odblokowało.
Jest ranny? Możesz przyjechać? Nie chcę być sam. Albo nie. Przepraszam, nie powinienem cię do tego mieszać. Do czego? Cześć, skarbie. Zobaczyłam światło w pokoju. Właśnie się kładłem. Chcesz o czymś pogadać?
O, i ząg. Jakiś problem mam.
Mam wrażenie, że tata nie, nie zawsze czuje się swobodnie. Woli grać.
Kogoś innego. Nie kiedy jest ze mną.
Nie mogę.
Gdy z nim rozmawiałam,
Monitor nie, wyświetlacz nie reaguje.
jakby nieobecny.
W żaden sposób. Czy jakiś błąd chyba wywaliło.
Czuję się zagubiony. Jest w śpiączce.
Musiałem grę odpalić ponownie, ponieważ się zawiesiła, straciłem kontakt z moim wyświetlaczem.
Że Caroline
Nic nie mogłem zrobić.
Chcieliście to przede mną ukryć? Co teraz zrobisz? Wezwiesz Johnny? Nie. Zadzwonię po Franka.
O, nowa opcja. Offline Nutrition.
Lubisz ostre potrawy jak mama. To jej
Och.
Zwykle tak nie jada. Próbowałeś karpia po żydowsku? Dobrze, smakuje jak zafajdana pielucha.
Ciągłe reklamy, co za irytacja. Irytujące.
Jest jakaś kartka. Znajdź Eliana. Kim jest Elian? To mój słon. Masz je? Też miło cię widzieć. Co się dzieje? Chciałeś brać w tym udział, więc bardzo proszę. To skąd Jak całe życie z tobą.
O, muszę na to odpowiedzieć.
Zdążyłem przywyknąć. Nie czas na to. Cokolwiek się tu stanie, nie możesz powiedzieć nikomu o mnie i Johnny. Mówię poważnie. Konsekwencje byłyby tragiczne dla nas i Karoliny. Co ma do tego Karolina? Leslie, nie mamy wiele czasu.
O, pojawiło się...
Już idę.
O, nie wierzę.
Dzieci.
Znów straciłem kontakt z, z ekranem.
Teraz jeśli kochasz córkę, przestań gadać i rób, co ci powiem.
Pojawiła się nowa ikona serce. Odblokowała się.
Zrobię, co będę chciał.
Ale nic nie mogę zrobić. I myślę, że to będzie na tą chwilę już koniec tej gry. Ponieważ nie ma to w zasadzie większego sensu. Gra pełna reklam, wciąż się blokuje, wciąż problem z ekranem. Jakieś błędy wyskakują ciągle. Strasznie ciężko się gra. A więc nie ma, nie widzę sensu tego dłużej prowadzić, skoro wciąż mam z nią problemy. Myślę, że gra z wczesnym dostępem jakimś jest i może dlatego pełno błędów jest. Za jakiś czas może będzie lepiej chodzić obecnie.
Gra jest ciekawa, jeśli chodzi o bio, pod kątem biologicznym, biologii, ale strasznie uciążliwa poprzez reklamy i błędy, jakie w niej występują. Więc obecnie raczej tej gry sam bym nigdy nikomu nie polecił. Może jak się rozwinie, będą lepsze, mniej będzie błędów, będzie bardziej ulepszona. W tym momencie nie widzę sensu w tą grę grać, chociażby z powodu tych błędów czy reklam. A więc to na tyle raczej przez... Póki co do niej nie wrócę, więc do zobaczenia i zapraszam na inne moje filmiki już wkrótce.
Chcesz być z nim sama. Lecisz na Niko, która kręci z Aleksem. No to w drogę.